Hej wszystkim, mamy nowy kulinarny challenge. Dowiedzmy się, czego chce mała Phoebe. Super, chcę koktajl.
Okay.
Zrobi się. Muszę wlać trochę mleka do blendera, a potem wrzucić gałkę lodów czekoladowych. Świetnie. A teraz najlepsze. Czarny węgiel. To sprawi, że moje kakao będzie najciemniejszym na tym i tamtym świecie. Węgiel jest niewiarygodnie pyszny. A teraz wszystko mieszamy. Wow, jaki piękny czarny kolor. Rączka, przynieś szklankę. Idealnie. Przelewamy kakao i na górę dajemy bitą śmietanę. To będzie niewiarygodnie pyszne. Muszę jeszcze dorzucić troszkę żelkowych pająków. Gotowe. Wednesday, twoje czarne pomysły zawsze wyglądają dziwnie. Lepiej ja wam pokażę moje idealne kakao. Będę potrzebować syropu truskawkowego. Uwielbiam go. Zanurzam szklankę w syropie. Wspaniale. A następnie kulka czerwonych jak moje oczy lodów i dużo mleka. Wszystko wylądowało w blenderze i mieszamy. Będę też potrzebować troszkę lodu. Tyle wystarczy. Wlewam koktajl. I wszystko gotowe. Wkładam do szklanki słomkę i można próbować. A ja jeszcze nic nie wymyśliłem. Nie mogę myśleć na pusty żołądek. O, ta czaszka wygląda jak ta, z której ostatnio wyjadłem mózg. Zjem też oko. Wrzucę tutaj. A teraz potrzebuję napoju gazowanego. Muszę to jakoś otworzyć. Ale nie mogę. Pomóż mi. Dziękuję. Nalewam napój do szklanki z oczami. Pyszne. A tę puszkę można przebić. Oj, <laughs> to zabawne. Wy też się dobrze bawicie. Naleję troszkę do mojej szklanki. Muszę tylko dodać gałkę lodów. Gotowe. Jestem taki podekscytowany. Próbuj. Wszystkie koktajle wyglądają tak fajnie. Chcę zacząć od tego.
What?
Dlaczego jest w nim tyle żelkowych oczu? To dziwne, ale dobra, spróbuję. Lody o smaku limonki. A żelkowe oczy są takie pyszne. Smakuje mi ten koktajl, jest naprawdę fajny. Zjem to do końca.
Cool.
Ekstra. A co tu jest? Ten pająk wygląda słodko. Spróbujmy samego koktajlu. Fuj, ochyda! To jak koktajl z węgla. Mój język jest cały czarny, do bani.
No.
A co tu mamy? O rany, wygląda świetnie. Nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Smaczny. A co jest na szklance? To syrop truskawkowy.
Okay.
Może być. Muszę wybrać zwycięzcę. Wybieram zombie. Co? Wygrałem? O, może przytulasek?
Co zrobimy tym razem? Czy Phoebe już zdecydowała? Tak, to będzie burger, super! Dobry wybór. Pozwól, że zrobię ci mojego najpyszniejszego burgera. Ta bułka jest okropna, ale moja czerwona wygląda oszałamiająco, prawda? Nic specjalnego, ja znajdę coś pod stołem. Ale tu dużo śmieci, o co to? Skórka od banana? Nie potrzebuję jej. Potrzebuję bułki. O, znalazłem idealną. Jest wspaniała. Patrzcie, znalazłem bułkę pod stołem. Jest okropna. Co to znaczy okropna? Jest super. Pokroję tylko troszkę warzyw. Zapomniałem, jak fajnie jest operować nożem. Zombie, przestań! Chociaż nie przestawaj, podsunąłeś mi świetny pomysł. Wezmę te warzywka do mojego burgera. Teraz usmażę kotleta. Świetnie, mamy idealnego kotlecika. Kładziemy go na burgerze. Teraz musimy dodać troszkę pomidora. Dobrze, że mam ostre pazury, których mogę użyć do pokrojenia wszystkiego, co chcę. A mój ser będzie miał zęby. Kładę go na kotlecie, a na wierzchu przykrywam bułką. Następnie wbijam czerwone rogi z papryczek i oczy. Idealny wampirzy burger jest gotowy. To jest po prostu śmieszne. Pokażę wam prawdziwego burgera. Będę potrzebowała mojego ostatniego wynalazku, łapacza piorunów. Mogę go użyć do złapania wszystkich piorunów w okolicy i ożywienia, to znaczy usmażenia kotleta. Muszę tylko złapać odpowiednią falę. Hurra, udało się! A, co za moc! Mój kotlet zrobił się w kilka sekund. A teraz przygotujmy bułki. Są oczywiście czarne. Dodamy troszkę sałaty. A następnie kotleta, ser i pomidora. A z tej papryczki wytnę naprawdę ostre zęby. I gotowe. Teraz potrzebuję troszkę frytek. Użyję ich do zrobienia nóg mojemu burgerowi. Ale muszę je najpierw pomalować na czarno. Gotowe. Dorzucę jeszcze żelkowe oczy. Zawsze robią robotę. I mamy to. Znowu tak szybko wszystko ogarnęliście? A ja potrzebuję więcej śmieci. Wow, znalazłem coś bardzo, bardzo smacznego. Wirus! Z jego pomocą stałem się zombie. Mam nadzieję, że mała Phoebe też się nim stanie, kiedy spróbuje mojego wirusowego burgera. Położę tu rękę i wyleję na nią troszkę odpadów. Przykrywamy i gotowe. Wow, wszystkie burgery są takie interesujące. Ale chcę zacząć od tego. Wygląda słodko. Super! Pyszny. A co tu jest? Frytki? Ekstra. Palce lizać. Spróbujmy też samego burgera. Jest przepyszny. Wednesday, masz talent.
Wiem. A co my tu mamy? Zombie się postarał. Więc spróbuję chociaż troszkę. Ojej, czy ta ręka żyje? Puść mnie! Coś jej nie posmakował mój burger. To było okropne! Wybieram Wednesday jako zwycięzcę. Nie miałam wątpliwości, że nie mam sobie równych. Pozostaje zobaczyć, czego Phoebe chce tym razem. O, to pancake'i! Przygotujmy je.
Okay.
Myślę, że to nic trudnego. Zaczynajcie! Wpadłam nawet na pomysł, kogo chcę narysować ciastem naleśnikowym. Mojego słodkiego pupilka skorpiona. Nie podglądajcie, zaczynam rysować. Ja też mam pomysł. Zrobię pancake'i w kształcie nietoperzy. Są takie słodkie. Jestem pewien, że Phoebe też je pokocha. Muszę tylko ostrożnie obrysować nietoperza. Gotowe. Możesz lecieć. Pa, pa! Zrobię jeszcze kilka nietoperzy. Wkrótce skończę. O rany, nietoperze! Jem je na śniadanie. A co ja zrobię? Racja, mam tu zapas mózgów różnych mądrych ludzi. Teraz powinienem zjeść mózg artysty, żeby narysować najlepszą pracę z ciasta naleśnikowego. Mój okropny, gnijący mózg wyjmujemy, a ten wkładamy. Mam nadzieję, że to zadziała. Zamykamy? Co to za ciało? Brzydko pachnę, jestem troszkę zielony, ale nie szkodzi, zaraz to naprawimy. Już lepiej. Muszę narysować artystycznego pancake'a, zaraz powstanie arcydzieło. Wyszło niewiarygodnie pięknie. Voila! Trzeba tylko połączyć wszystkie elementy. Prawdziwe dzieło sztuki, cudownie! No, zombie dał czadu, niesamowite. A ja muszę ściągać moje nietoperze. Pomyślałem, że zrobię fajne eklerki z pancake'ów. Troszkę bitej śmietany. I przykrywamy. To musi być pyszne. Teraz trzeba skropić wszystko syropem truskawkowym. Gotowe. O, mam pomysł! Chcę przestraszyć zombie. Wypiję twoją krew, jeśli jest zrobiona z syropu truskawkowego. Haha! Naprawdę? No nieźle. Ale mój pancake jest o wiele lepszy, mam tu arcydzieło. Nadszedł czas, abym złożyła mojego skorpiona. Łączymy wszystkie elementy i mamy. Idealny. Phoebe też go pokocha. Coś mnie w nosie kręci. O, psik! Oj, wszystko jest w smarkach. Będziesz musiała zjeść takiego pancake'a. Wybiorę z zamkniętymi oczami. Chcę to. Ojej, co to jest? Na wierzchu jest coś rozlane. Może to syrop? Nie, to smarki. To obrzydliwe. A co zrobiła Wednesday? Jaki słodki naleśnikowy skorpion. Muszę go spróbować. No, taki sobie. A co zrobił wampir? Wow, to małe nietoperze. Jak fajnie latają.
Pobawię się nimi troszkę. La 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 la. Jakie pyszne. Uwielbiam to. Chcę więcej. Prawdziwa uczta. Już zdecydowałam, że wampir wygrywa. Hurra! Moja pierwsza wygrana! Dziękuję, Madame Phoebe. Dziadku, Chloe już coś narysowała. Tak, zdecydowałam, że chcę ciasteczka. Zróbcie je dla mnie. Dziadek już w pogotowiu. Ja też. A ja pokażę mój talent. Już wiem, od czego zacznę. Najpierw muszę rozwałkować moje niesamowite ciasto. Idealny kształt i grubość. Teraz pozostaje tylko wyciąć pożądany kształt. Wszystko będzie tak, jak chce mała Chloe. Gotowe. A teraz ostrożnie kładziemy wszystko na blaszce i wstawiamy do piekarnika, żeby się upiekło. Należy uważnie obserwować temperaturę i czas pieczenia, bo nikt nie lubi czarnych ciastek. Mamy to! Przedstawiam wam pyszne ciasteczka. A wy co zdążyliście zrobić? Ja podzieliłam ciasto na równe części. Chcę zrobić ciasteczka ze Skittlesami. Dziadku, co ty robisz? Kładziemy cukierki na cieście. Wow, tak pięknie się zabarwiło. Super! Teraz możemy wymieszać całe ciasto i je rozwałkować. Gdzie jest mój wałek? To może być trudne. Ale teraz potrzebuję okrągłej formy. O nie, utknęłam! Świetnie, równo okrągłe ciasteczko wycięte. Usuwamy cały nadmiar i dodajemy cukierki Nerds. Wysyłamy do pieczenia. Czekamy. Wyjmujemy nasze kulinarne arcydzieło. Mam nadzieję, że da się to naprawić. A ja zaczynam składać mój domek z piernika. Kilka szczegółów tutaj i tutaj. Nie będę żałować kremu. I jeszcze troszkę. Wiem, czego tu brakuje. Pianek marshmallows. Będą świetnie pasować do dekoracji. Na koniec posypujemy wszystko cukrem pudrem i ustawiamy piernikowe ludziki. Doskonale. Ja też mam pomysł. Niedawno narysowałem nowe schematy statku kosmicznego i nie miałem czasu na zrobienie makiety. Myślę, że to świetna okazja. Rakieta z ciastek, robił ktoś kiedyś taką? Proporcje muszą być idealne jak w aptece. Tutaj odetnę i do pieczenia. Świetnie, tylko żebym sam nie zjadł elementów makiety. Składamy rakietę kosmiczną i dodajemy kilka szczegółów. Wspaniale! Polewam to wszystko syropem czekoladowym, ma świetny kolor.
A teraz chwila na zasady bezpieczeństwa. Nie martwcie się, to prawdopodobnie nie wpłynie na was w żaden sposób, ale będę pracować z wyjątkowo toksycznymi cukierkami, więc muszę być niesamowicie ostrożny. Moje ulubione toksyczne, kwaśne cukierki są tym, czego mi brakowało. Uwielbiam wszystko, co kwaśne. Mam nadzieję, że moja wnuczka Chloe też. Moja kwaśna czekoladowa rakieta jest gotowa. Tylko spójrzcie, jak odlotowo to wygląda. Pięknie. Fajnie, dziadku. Próbuj, Chloe. Ale to wszystko ładne. Chcę tego jak najszybciej spróbować. Zacznę od tej fajnej rakiety. Bardzo lubię żelki. Słodkie i kwaśne. A co tu jest? Próbujecie mnie otruć? Co to za paskudztwo? Nie będę tego jadła. A będzie dziś coś smacznego, czy nie? Cześć, piernikowy ludziku. Mogę cię spróbować? Ojej, jaki pyszny! A jak smakuje twój domek? Wow, jest niesamowity! Ten domek wygrywa! O tak, wygrałam! Wiedziałam, że jestem najlepsza. Ej, uwaga, mała Chloe pokazuje rysunek. Werble i chcę makaron. Szefowa już zaciera ręce, dziadek wyciągnął narzędzia, siostra też jest gotowa. No to do dzieła. Musimy wsypać makaron do kubka, zalać wodą i dodać troszkę pyłku serowego, który przyniosła mi serowa wróżka. Ale super! A w sumie można dodać całe opakowanie. Zetrę też troszkę zwykłego sera na wierzch.
Yes!
Właśnie tak. Gotowe. Serowo-makaronową bombę wstawiamy do mikrofalówki. A teraz pozostaje tylko patrzeć i ślinić się na widok roztopionego sera. Mamy to! Jak pięknie pachnie! Skończyłam. Dziadku, rób własną porcję. To proste! Wpadłem na szalony, genialny pomysł. Najpierw rozpuszczamy skittlesy w każdej z moich kolb. Następnie wkładamy do środka rurkę i zasysamy płyn z kolb. Teraz ochładzamy. Wpadłem na pomysł, aby zrobić makaron o smaku Skittlesów. Teraz położę to wszystko na talerzu, a środek ozdobię kwaśnym cukierkiem z kwaśnym dżemem. Idealnie. Jestem gotowy. I Mia jest gotowa. A ty, szefowo, kiedy będziesz gotowa? Od razu biorę się do roboty. Po waszym eksperymentalnym makaronie Chloe na pewno będzie głodna. Trzeba zrobić najlepszy makaron, jaki kiedykolwiek jadła. Zalewamy kapustę wrzątkiem i gotujemy.
Świetnie. Kapusta oddała swój kolor, więc już jej nie potrzebujemy. Zanurzamy w tym makaron, gotujemy i wykładamy na talerz. Dekorujemy ziołami, cytryną i odrobiną sera. Gotowe. Dajmy Chloe spróbować.
Let's go!
Wow, ile tu pyszności! Chcę zacząć od tego makaronu tutaj. Jest z moim ulubionym serem. Wow! To jest takie dobre! Brawo, Mia! A co tu jest? Cytryna? Chyba powinnam wycisnąć trochę soku na spaghetti. O rany, jakie piękne! Muszę natychmiast spróbować. Ojej, czy to jest o smaku kapusty? Co za ohyda!
No.
A to co? Jakie niezwykłe! Fuj, obrzydliwość! Wybieram makaron z serem jako zwycięzcę. Mia, wygrałaś! Gratulujemy pierwszej wygranej i przechodzimy dalej. Dziadku, uważaj, Chloe coś wymyśliła. Tym razem chcę koktajl. W takim razie wiem, czym mogę cię zaskoczyć. Ja też! Tylko ja tu mogę czymś zaskoczyć. Nie wiem, jak robić te wasze koktajle, ale na pewno wiem coś tam o chemii. Więc zrobię niesamowity koktajl dla mojej wnuczki. Dodajmy do roztworu troszkę oleju i aspiryny. Muszę być ostrożny. Okej, aspirynka. Wrzucamy. Czuję się troszkę jak czarownica. Aha, mój koktajl jest gotowy. Tadam! Teraz moja kolej. Zanurzam szklankę w syropie, a następnie w kolorowej posypce. Świetnie. Dodajemy do środka troszkę syropu truskawkowego i lodu. Ojej, jaki zimny! Wlewamy fantę. Super! Troszkę kwaśnych cukierków też nie zaszkodzi. Mmm. I jeszcze trochę kwaśnego dżemiku. Ojej, jest naprawdę kwaśny. Dekorujemy wszystko lizakami. I gotowe. Dzięki, dziadku. A teraz pokażę wam wysoką kuchnię. Potrzebujemy troszkę soku z buraków. Wlewamy go do okrągłej foremki i wkładamy do zamrażarki. Właśnie tak.
Czekamy. Świetnie. Możemy wyjmować. Następnie potrzebuję gałązki pachnącego rozmarynu. Ale aby oddał swój aromat, trzeba go troszkę podpiec. Dodajemy buraczaną kulkę i zalewamy napojem gazowanym. Całość ozdabiamy burakiem na patyczku. Gotowe. Naprawdę zrobiłam coś niesamowitego. Chloe, twoje koktajle czekają na ciebie.
Oh my.
Jakie piękne! A to wygląda troszkę strasznie. Mam nadzieję, że po tym koktajlu nie zamienię się w żabę. Fuu, ohyda! Nie chcę więcej. A co to jest? Jakieś zielsko? O, cukierki! To nie cukierki, to buraczki! A ten koktajl jest dobry? Może być. A co my tu mamy? Ten koktajl jest taki kolorowy. Nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Jest niewiarygodnie pyszny. A te cukierki i lizaki są rewelacyjne. Mia i jej koktajl wygrywają. Co? Naprawdę? Znowu wygrałam? Hurra! Czego tym razem chce mała Chloe? Szybko pochwal się swoim nowym dziełem. Chcę sałatkę. Myślę, że wszyscy dadzą radę i nakarmią cię najpyszniejszymi sałatkami na świecie. Zaczynajcie! Wpadłem na genialny pomysł. Sam wyhoduję własną sałatę. Potrzebuję tylko jednego nasionka. O, takiego! Widzicie? I troszkę wody. Zostało najtrudniejsze. Czekanie. O rany, tak szybko? Wspaniale! Widziałyście to? Jestem najlepszym ogrodnikiem na świecie. A teraz posiekamy troszkę świeżej sałaty. Voila! Dodam bagietkę. Chcę zrobić prawdziwy obrazek z tej sałatki, więc dodam jeszcze moją ulubioną fasolę. O tak, to będzie wulkan, a tutaj będzie dinozaur. Gotowe. Okej, a teraz ja. Najpierw posiekamy pyszniutkie warzywka na sałatkę. Nie zapominam o pomidorkach i marchewce. Chyba nie myślicie, że zrobię zwykłą sałatkę warzywną, prawda? Też chcę zrobić arcydzieło, jak to zwykle robi szefowa kuchni. Zrobię sałatkę w kształcie pieska. Zdecydowanie ja będę tu najlepsza. Kroimy awokado. Łyżką wydrążamy środek i kroimy w plasterki. Następnie pod nóż pójdzie ogórek. Kroimy go w takie oto długie plasterki. Układamy wszystkie warzywa na talerzu i dodajemy troszkę zielonego sosu. Palce lizać.
Wspaniale. A teraz troszkę zieleniny i octu balsamicznego. Można próbować. Wow, to wszystko wygląda super! Czy to dinozaur? Jest taki słodki. Nie mogę go zjeść. Ale mogę zjeść to. Nie robi wrażenia. A co to? Wow, chcę takie kolczyki. Smakują jak warzywa, ale wyglądają świetnie. A to wygląda super zielono. Spróbujmy awokado z tym dziwnym sosem, ale tylko troszkę. Oj, co za ohyda! Sis wygrywa! Hurra, wykosiłam konkurencję! Wygrałam, wygrałam!